Dobra, dzisiaj ostatni dzień mojego challenge'u. Te osoby, które nie wiedzą, zrobiłam sobie taki spontaniczny 3-tygodniowy challenge, głównie polegający na przypilnowaniu odżywiania. <laughs> Tak, więc z moją dietetyczką Kasią Rarus wzięłyśmy się za to ostro i każdego dnia po prostu, no, trzymałam dyscyplinę. Więc mamy efekt minus 4 kilo w 3 tygodnie. W obwodach też pospadało mi dużo, w talii 5 cm, w biodrach też mi dużo spadło, więc no 3 tygodnie przypilnowania diety, dużo picia wody, no aktywność fizyczna, bo w tygodniu miałam 2-3 treningi. Może nie jest jakoś dużo, ale jednak ten metabolizm, ten organizm się nakręcił i co najważniejsze, energia. Energia w ciągu dnia, rewelacja. A to wiecie, to nie była dieta jakaś nie wiadomo jakie głodzenie się, absolutnie. Zdrowe odżywianie. Ja miałam w dni treningowe 2600 kalorii. <laughs> Bez treningu miałam 2 chyba 300 czy 2200. No i mam teraz najmniejszą wagę odkąd zaszłam w ciążę, tak? Do wagi sprzed ciąży zostało mi jeszcze 5 kilo. Nie wiem, czy będę chciała aż tak nisko schodzić, natomiast teraz mamy za kilka dni wyjazd wakacyjny, więc na wakacjach oby mi te 4 kilo nie wróciło. <laughs> Ale nawet jak nie wróci, to wiecie, ja wrócę z wakacji i znowu wrócę do tego swojego prawidłowego odżywiania, więc ta woda po prostu będzie ze mnie schodzić. Jeśli chodzi o kondycję mojego ciała, no to wiecie, brzuszek fajnie się wysmuklił, jakiś tam zarys już jest. No te mięśnie, no to nie jest to, co przed ciążą, tak? To muszę jeszcze treningami mocniej dopracować, bo widzicie, no to jest takie wszystko jeszcze takie luźne, nie? Ale jest już o wiele lepiej niż było, tak? Więc no super, mamuśka wraca. Mamuśka wraca do formy.